Rywalizacji. W dzisiejszym dniu mamy sporo do rozdania. Klasyfikacja leśników, klasyfikacja małżeństw, klasyfikacja drużynowa, klasyfikacja indywidualne, kategorie wiekowe, nagród do rozdania jest.
Panie Karolu, jak się czujemy przed biegiem?
Więc ci, którzy będą ścigali się o zwycięstwo, jest niewątpliwa okazja do tego, żeby dreptać po piętach
Świetnie, świetnie, świetnie. Na pewno nie będę pierwszy, ale postaram się być drugi.
Dziękujemy.
Krystianowi Zaleskiemu.
How do you feel before the run?
I feel very excited and happy.
Startuje razem z nami, no
Yeah.
Okay.
It will be nice to see the Great Forest.
i tutaj
Trzy słowa wywiadu.
Niecałe 4 minuty zostały do startu, więc jeszcze raz
Jak samopoczucie przed biegiem?
Zajebiście.
bardzo ważne
Będzie
Właśnie widać.
informacja,
dobrze.
Super.
mianowicie startują najpierw biegacze, a dopiero po nich biegacze startujący na dystansie 5 km.
Będziemy. Ktoś musi być ostatni, nie?
Marsz Nordic Walking na razie czeka. Bezpiecznej zabawy, wspaniale wygląda z tej perspektywy ten tłum biegaczy, który tutaj wybiega na trasę, biega na 5 km. Bezpiecznego biegania, fantastycznie to wygląda z mojego pierwszy raz. Zobaczmy, jak wygląda ta fala biegaczy, kolorowa fala biegaczy, która wybiega na trasę. Marsz Nordic Walking na razie nie startuje, zatrzymuje się kilka metrów przed linią startową. Tutaj ekipa organizacyjna od czasu pilnuje, aby nie podchodzić zbyt blisko. Zatrzymuje się Markowi Błoku kawałek krzesła patrzył, żeby nie łapała sygnał mat startowych. Markowi Błoku niech zatrzymuje blisko mat startowych, żeby maty was nie złapały. Pozdrawiamy uczestników Marszu Nordic Walking. Kto z Marszu Nordic Walking jest pierwszy raz na marszu? Ręka do góry. Kto to jest pierwszy raz? Pozdrawiamy. A kto ma ambicje dogonić biegaczy? Ręka do góry. Kto będzie gonił biegaczy? Dobra. A kto dzisiaj wygra? Ręka do góry. Tak na biegach dzieci zawsze pytam. No i dobra, dostaję po jeden za kilka chwil na mecie. I patrzę w kierunku. Teraz Marsz Nordic Walking, każda pora taka sama. No i ja zdradzę tym, którzy kibicują. Moi drodzy, spójrzcie tutaj na tę moją wodę, którą stoję razem z burmistrzem. Ja wskazam ręką tam, gdzie pokazuję ręką na tej górnej polanie, na tej górnej alejce, będzie można złapać biegaczy i spokojnie wrócić na metę. Jeśli ktoś chciałby zakibicować swoim znajomym, to możecie was zatrzymać się tam, gdzie pokazuję ręką na trasę, na tę górną aleję, bo tam można złapać biegaczy i tam można im kibicować, pomachać ręką i spokojnie marszem wrócić na metę i się pocieszyć za biegaczy. Spokojnie
Powiedz, jak się biegło?
Pięknie. Myślałem, że nie dobiegnę, ale dałem radę, nie?
Pięknie. Dałeś radę, okej.
Rok nie biegałem, nie? W ogóle.
Powiedz, jak się biegło?
Jak się biegło? Ciężko, ciepło było, ale dałem radę, no.
Ale dałeś radę.
Mimo tej przerwy, wiesz, zimowej, że nie było treningów, no.
Nie biegałeś? A jaki czas miałeś? Mierzyłeś sobie?
21:04, nie? Ale mimo tej pogody, wiesz, super, fajnie.
Aha, no to okej.
15 edycja, 15 z kolei bieg ukończony, nie?
O. No i super. Zobaczymy, który będziesz.
No, ale gdzieś tam, no.
Podium powinno być.
Nie, podium nie, <laughs> nie, nie tym razem.
Nie? Nie tym razem?
W przyszłym roku na pewno.
Aha, okej, trzymam za słowo.
No, po kilku latach wróciłem do biegania, do biegu Zawilca, no i myślę, że całkiem dobrze, żadnych skurczy, mimo że treningów tylko 5 odbyłem biegowych, ale równe tempo to jest po prostu taka recepta na przebiegnięcie tego.
Fajnie się biegło?
Zajebiście, Sławku.
Już ponad 500 osób mamy na linii mety
A, super. Będzie podium?
Nie, co ty, ludzie tak
Nie?
rywalizacji zarówno biegu, jak i Marszu Bardziej Głośnych, ale cały czas jeszcze widzę na
szybko biegają, że kurde, ja nawet nie wiedziałem, że tak można szybko biegać.
A jaki czas mierzyłeś sobie prywatnie?
ostatniej prostej sporą grupę uczestników Marszu Bardziej Głośnych.
21:29.
Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
O, no to super, bardzo dobry.
Cześć.
Dwa słowa, hej. Jak się biegło?
Jest dobrze. Fantastycznie.
Które miejsce?
82.
A to dobrze. To znaczy dobrze? Czy...
Lepiej jak w zeszłym roku.
Aha, no to dobrze w takim razie.
Well, it was a nice ZBZ today. This was the 15th run, and I have run all the 15. So I'm a kind of senior in this surroundings. I hope there will be another 15 years in front of us. If not, this organization will take it over. I will take it 15 years by onwards. Over and out.
So, and now you feel fine after you felt on the road?
Yeah.
But I saw...
I've not seen my time yet.
No, you haven't?
No, you can go and have a look, and then we can have a discussion.
Discussion of that.
Okej.
Dzisiaj mamy tutaj okazję oglądać rywalizację leśników. Tych leśników wokół nas jest bardzo, bardzo dużo. Tych, którzy nie biegają, łatwo poznać chociażby po tych uniformach takich oliwkowych, które mają na sobie. Oni kibicują też swoim znajomym, którzy rywalizują w klasyfikacji Mistrzostw Leśników.
To, że stałych rzeczy się nie powinno zmieniać, dobrze przemyślanych.
Te 15 lat.
15 lat temu wymyślono kapitalną imprezę i dzisiaj ta impreza, ta formuła się sprawdza. Nagroda losowana. Nagroda nie dla tego, który szybciej biega. Ta impreza ma promować ruch, aktywność i tego potrzebujemy jeszcze bardziej 15 lat później, tak? Musimy po prostu być coraz bardziej aktywni, bo te cywilizacyjne dobra nas raczej kuszą do innej strony, więc to jest dobre w tej imprezie, że tu jest połączenie różnych organizatorów.
Dokładnie.
Taki melanż jest też rzadko spotykany. Prywatna firma, państwowa firma, lokalny samorząd, wielu przedsiębiorców. Wszyscy się dokładają do tego i cieszą się tym świętem. Dzisiaj tutaj właśnie świętują, angażują swoich pracowników, robią rywalizacje zakładowe. To się utrzymuje od lat, więc 15 lat temu i dzisiaj wymyślono po prostu bardzo dobrą imprezę, która ma swoją renomę i to sprytnie pomyślane. Na rzecz jednej małej roślinki tak naprawdę, czyli zawilca gajowego, tutaj się pojawia wczesną wiosną. W tym roku zauważam jeszcze jedno, że jest bardzo dużo przyjezdnych gości. To też jest dobra strona, bo widzę różne kluby i to z całego kraju, różne formacje sportowe, które tutaj mogą zachwycić się walorami turystycznymi Złotowa. To też jest wartość dodana.
W przyszłym roku rozumiem, że biegniesz.
Jeśli impreza będzie, a z naszej strony jako organizatora, jako Urząd Miasta deklarujemy dalsze wsparcie, to biegnę, obiecuję, bo trochę, muszę przyznać, słaba wymówka dzisiaj była. Dostałem po uszach od wielu, że strzelałem na rozruch, na start. Można było strzelić i pobiec jednak, <laughs> więc nie dam się wrobić strzelanie i pobiegnę, deklaruję to.
To trzymamy za słowo i widzimy się za rok w takim razie.
Tak jest, do zobaczenia.
Mamy również dzisiaj klasyfikację małżeństw. Małżeństwa też są licznie reprezentowane dzisiaj podczas tego biegu. Zobaczymy, czy po tym biegu małżeństwa będą bardziej utalentowane, czy mniej. To okaże się już bardziej w domowych czeluściach.
Ciepło, dobrze. Czas dobry.
Będzie podium?
Raczej nie.
Nie?
Za dużo jest chętnych.
Aha. Czas lepszy niż ostatnio?
No, dosyć dużo.
Aha, no to dobrze, to w takim razie wszystko udane. Co?
A ja na kijkach szłam. Nie biegłam, bo już kondycja.
Aha. Ale tam też jest klasyfikacja?
No jest, no mam nadzieję, że się na coś załapię, ale zobaczymy wszystko.
Aha, no ale może będą kanary.
No to na to mają wszyscy szansę. A my zawsze mówimy, że jak biegniemy albo idziemy w dwójkę, to mamy podwójne szanse.
A no właśnie, a zwłaszcza, że są podwójne Kanary dzisiaj.
Także tak, a teraz jeszcze podwójne Kanary, no to obojętnie co, najważniejsza zabawa.
No właśnie. No właśnie. Dokładnie tak.
Co roku. Także myślę, że pogoda dopisała, to najważniejsze.
No idealna. No dobra, to dziękuję bardzo.
Moi drodzy, dekoracje mamy zaplanowane na godzinę 17:45. Zatem jest czas trochę odsapnąć po biegu, przygotować się do tej dekoracji, bo na tych dekoracjach będziemy losowali nagrody.
Trasa <laughs> ciepła, dzisiaj bardzo ciepło, dużo, dużo korzeni było, ale biegło się bardzo fajnie, dużo ludzi, miło, dużo znajomych, także fajny bieg. Fajny, w ogóle fajna impreza, także polecam. Cieszę się bardzo.
Tych nagród do losowania mamy naprawdę bardzo dużo. I wśród tych nagród jest między innymi wycieczki na Wyspy Kanaryjskie, ufundowane przez dwóch partnerów, firmę Grand Fist Manufacturing, czyli producenta rękawic specjalistycznych, oraz przez Bank Spółdzielczy Ludowy ze Złotowa.
Ja startowałam z kijami, co prawda już ich nie mam, bo są w aucie, ale fantastycznie się szło, piękna pogoda, okoliczności przyrody sprzyjające, no i zero słońca, bo w cieniu, także rewelacja.
Aha. Super. Coś doda?
Ja za to biegłem, także. Nie, bardzo dobra pogoda, bardzo dobrze się biegło.
Aha. Jakieś wyniki? Ten się spodziewam na podium, czy nie?
Jeszcze nie znam, jeszcze nie znam.
Aha.
Wrócimy.
Ja też.
Tak, to zorientujemy się, jak faktycznie pobiegliśmy.
Aha. Aha.
Ja już wiem, 10. kobieta, także jestem z siebie dumna.
10. kobieta. No to zawsze pierwszy raz, tak?
Pierwszy raz szłam. Tak.
Czyli za rok można porównać siebie, jak poszło.
Tak, dokładnie.
Okej.
Jeżeli będzie taka sama trasa, to jak najbardziej.
A zawsze jest co roku tak samo. Tam kiedyś były jakieś malutkie zmiany, ale generalnie jest to samo. Dobra.
No bo nas nie było tam parę lat ostatnich.
Świetnie, czyli za rok będziemy.
No.
Na biegu na dystansie 5 km wielkie brawa. Najszybsze drużyny Złotowskiego biegu Zawilaka 2023.
No dobra, jedziemy z dekoracją. Ci, którzy mają 15 biegów przed Państwem, ci najbardziej wytrwali w biegach w Złotowie.
Bardzo, bardzo proszę o gorące brawa, bo dzięki im te emocje, które teraz tu się dzieją, to są tylko dzięki wyłącznie im.
No i pierwsza wycieczka na Wyspy Kanaryjskie powędruje do Złotowa, do kobiety o imieniu na literkę A. A. Adrianna Grodowska. Nagroda ufundowana przez firmę Grundfos Manufacturing, czyli producenta rękawic. Tym razem nagroda powędruje do mężczyzny, który ma na imię Paweł. Paweł Łaskawiec z miejscowości Czarne. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie, zrobimy wyjątkowe zdjęcie. Jest razem z nami. Wielkie brawa dla zwycięzcy tej nagrody. Dziękujemy Państwu, że byliście razem z nami. Biegliście u nas i do zobaczenia za rok na kolejnej imprezie w Nadleśnictwie Złotów.